Witam serdecznie szanownych Państwa, co się dzieje w Polsce, a rzeczy się dzieje bardzo dużo. Jaka jest sytuacja nieruchomościowa w Polsce? Szanowni Państwo, jak wiemy, wielkim naprawdę krokiem rząd Donalda Tuska, Kosiniaka, Kamysza i Hołowni chcieliby wprowadzić kredyt na 0%, dopompować jeszcze bardziej zagraniczne banki, zagranicznych deweloperów, jeszcze mocniej niż to zrobił Mateusz Morawiecki. Jak wiemy, Mateusz Morawiecki maksymalnie napompował, szanowni Państwo, ceny nieruchomości w Polsce, rozdając zagranicznym bankom i zagranicznym deweloperom na masową, niepowtarzalną, nieistniejącą wcześniej skalę nasze pieniądze, które powinny pójść do szpitali, szanowni Państwo, które powinny pójść na pieniądze, na drogi, ale poszły, szanowni Państwo, na zagranicznych bankierów i zagraniczne korporacje deweloperskie oraz różne inne. No takie mieliśmy rządy, no ale Donald Tusk też chce wprowadzić, szanowni Państwo, podobnego rodzaju programy, jeszcze bardziej niszczycielskie, rozdawać nasze pieniądze zamiast pieniądze pójść na szpitale, na lekarzy, no to chcą rozdawać, pompować jeszcze mocniej ceny nieruchomości w sytuacji, gdy mamy najwyższe oprocentowanie kredytów hipotecznych w całej Europie. No i mamy tak napompowane ceny nieruchomości w całej Europie, bo zamiast budować nieruchomości, to my dajemy dofinansowania na budowę tych nieruchomości, co wiąże się z podniesieniem cen nieruchomości, no i oczywiście samym lenistwem zagranicznych deweloperów i zagranicznych bankierów. Bo jeżeli pieniądze są za darmo, to nie trzeba się wyginać, nie trzeba obniżać ceny, nie trzeba robić tanio, nie trzeba szukać klienta, nie trzeba robić pod klienta, a można robić byle co, dla byle kogo, bo i tak frajer przyjdzie i zapłaci pieniądze, które rozdał mu Morawiecki, które rozdał mu ewentualnie Donald Tusk, jeżeli Donald Tusk prowadzi kredyt 0%. No ale zobaczmy, szanowni państwo, może my się mylimy z tym wszystkim, może my się, szanowni państwo, mylimy, może to wszystko jest nieprawda, może w rzeczywistości nieruchomości w Polsce są w normalnych cenach, może, szanowni państwo, to jest tylko chwilowe, że w danym momencie w strefie euro oprocentowanie kredytów hipotecznych to jest około 3%, 4%, a w Polsce dzisiaj oprocentowanie kredytów hipotecznych to jest 8%, 9%, 10%. Wielu ludzi nie może zrekredytować, refinansować swoich kredytów na niższe oprocentowanie. Ceny nieruchomości są podbite do niebotycznych ilości ze względu na to, że Mateusz Morawiecki nawpuszczał bardzo dużo ludzi do Polski, prawda? No i te ceny nieruchomości się jeszcze tym podbiły. No taka jest w danym momencie rzeczywistość, no ale może to wszystko jest nieprawda. Zanim przejdziemy dalej, szanowni państwo, chciałbym pokazać dzisiaj państwu takie przepiękne miejsce. Proszę popatrzcie, to jest właśnie, tu już pokazuję, popatrzmy, takie przepiękne miejsce, szanowni państwo, to jest Hiszpania. Oczywiście tam, gdzie kredyty są, szanowni państwo, no, oprocentowane 2-3 razy mniej niż w Polsce.
No i waluta im tam też drożeje. Proszę zobaczyć, zielono, ciepło, gdzie chcemy to jest ciepło, gdzie chcemy to jest zimno. No w Polsce już trzeba ogrzewać swoje nieruchomości. Zobaczymy, czy ceny nieruchomości tam wzrosły po tych gigantycznych obniżkach. No bo wiecie, u nas są napompowane ceny, no ale jest sytuacja taka, że w Polsce no jest gigantyczne oprocentowanie, nadchodzi zima, proszę zobaczyć, co się dzieje. Szanowni Państwo, już w Białymstoku w następną niedzielę będzie -1 stopni, szanowni Państwo, w sobotę będzie -1. Proszę zobaczyć, jaka temperatura już nas czeka, już w danym momencie trzeba mocno ogrzewać nieruchomości, no ale też trzeba oświetlać te nieruchomości, bo jest ciemno, prawda? Trzeba chować rzeczy, bo jest śmierdzi na dworzu, bo prześmierdną, nie można wyjść już z dziećmi na spacer i ogólnie nie można wyjść z dziećmi w ogóle na spacer, bo już śmierdzi, prawda? No taka jest w danym momencie sytuacja, bo ludzi nie stać na gaz i na elektryczność, to palą byle gównem, prawda? Taka w danym momencie jest w Polsce rzeczywistość i tak będzie się pogarszać. No ale to nie tylko, że w Białymstoku jest zimno, proszę zobaczyć, tutaj mamy Pruszków pod Warszawą, też będzie -1, 0 stopni. No dzisiaj jeszcze jest 8, 8 w nocy, 10, 9, ale i tak trzeba troszeczkę podgrzewać, jeżeli się ma małe dzieci na przykład, prawda? No i zaczyna się zimno. Jutro się trzeba zmienić, w Polsce trzeba zmienić czas, bo jest po prostu za ciemno, prawda? Trzeba za dużo oświetlać, żeby było troszeczkę jaśniej, żeby troszeczkę to słońce długo grzało, bo jak wiemy, dlaczego w Polsce jest zimno w zimę, no dlatego, że słońca nie ma w zimę. A dlaczego nie ma? Bo ono tak nisko się porusza. Bo wiecie, no bo generalnie nam się wkręca, że w Polsce będzie w zimę, wiecie, 25 stopni. No ja się pytam, a z czego będzie te 25 stopni, prawda? Bo przecież i pytam się tych zielonych wariatek opętanych, prawda, które na Tuska, gadam z takimi wariatkami, starymi wariatkami zielonymi, one mówią, że kominy trzeba zakleić, ja mówię, a czym będziecie grzać? One mówią, że będzie ciepło, że będzie 20 stopni. Ja mówię, ale co, 20 na minus? Nie, będzie 20, bo jest ocieplenie. No takie wariatki. Ja mówię, ale jak będzie ocieplenie? A one mówią, ocieplenie. Ja mówię, no to a skąd to ciepło będzie? One mówią, no jak to słońce będzie grzało? Jak będzie grzało słońce w zimę? Przecież słońce w zimę w Polsce świeci tam 5 godzin dziennie, czy tam 6 godzin dziennie, ale i tak w większości jest za chmurami, prawda? <laughs> Więc nie będzie świecić, bo przecież w zimę po prostu no, ta ziemia się tak porusza, ona się tak kręci i dlatego mamy pory roku. No ale te stare wariatki, zielone wariatki, szanowni państwo, nie uważały w drugiej B w podstawówce, prawda, i w drugiej C, tylko nie wiem, co tam robiły, nie wiem, czym się zajmowały, szanowni państwo, nie uważały. No i w Polsce mamy stada starych, zielonych wariatek, które uważają, że trzeba zaklejać kominy, że w lato będziemy mieli gorąco, bo słońce będzie parzyło. Szanowni państwo, jak będzie, zapewniam was, że jak będzie w Polsce słońce parzyło i będzie plus 20 w Polsce słońce w zimę, to ziemi nie będzie, szanowni państwo.
No bo jeżeli przez 5 godzin słońce miałoby nagrzać nas na 20 stopni, no to szanowni państwo, to gdzie indziej to by było 100 stopni. No taka to jest właśnie rzecz, chyba żeby było zmiana biegunów, czy coś tam, prawda, czy tam zmiana orbity, naprawdę. No mamy, szanowni państwo, w danym momencie władzy rząd, który wygrał chyba głosami zielonych, jakiś tam wariatek, no dosłownie, no i tam Tuska, prawda, kochają bardzo. No mamy taką sytuację w Polsce, no a widzicie, jest dopiero październik, 27 października mamy, szanowni państwo, za kilka dni będzie -2, -1, w wielu miejscach po prostu będzie minusowa temperatura, a gdy spada do minusowych temperatura, to wtedy coraz mocniej trzeba ogrzewać te nieruchomości, prawda? I dzisiaj, szanowni państwo, dlaczego o tym wszystkim mówię? Przepraszam, że ja takie rzeczy muszę mówić oczywiste, no ale żyjemy dzisiaj w świecie obłędu, bo Polacy zostali ogłupieni makabrycznie przez zagraniczne media, które głównie należą do zagranicznych korporacji, zagranicznych rządów, sterują nimi zagraniczne partie, zagraniczne służby, zagraniczni królowie i zagraniczni oligarchowie. No i taki jest problem tego, szanowni państwo, że Polacy są strasznie ogłupieni. No mamy w danym momencie, moim zdaniem, rząd wariatów, szanowni państwo. Mamy rząd wariatów, którzy uważają, że w Polsce będzie w lato ciepło, prawda? No ale ja mówię, no dobra, no ale jak w lato będzie ciepło, no to jeżeli w lato będzie ciepło, no to co będzie gdzie indziej? No to wtedy nie będzie świata, <laughs> prawda? Bo będzie trzeba żyć na Antarktydzie, więc to jest bzdura totalna, szanowni państwo, bzdura totalna, prawda? To jest taka bzdura totalna, że to się w głowie nie mieści. Może w zimę może być trochę cieplej w miastach, czy jest troszeczkę cieplej gdzie indziej, no bo rzeczywiście może jest jakieś ocieplenie, ale bardzo często w miastach, a w miastach po prostu zawsze jest cieplej, prawda? A jak się miasta rozszerzają, no to wtedy jest cieplej w tych miastach, ale poza miastami jest po prostu zimniej. No i mamy taką na przykład sytuację, proszę zobaczyć, tutaj mamy taką sytuację w Pruszkowie, prawda? Mamy Pruszków, no ale jeżeli weźmiemy Warszawę, prawda? Popatrzmy, Warszawa, prawda? No to popatrzcie, w sobotę, w niedzielę w Pruszkowie będzie 0 i następnie -1 stopni w nocy, no ale w Warszawie, widzicie, też będzie 0 i -1 akurat, prawda? No ale jeżeli chodzi o piątek, no to też 3. Akurat widzicie, taka podobna temperatura będzie Pruszków i w Warszawie. No ale bardzo często właśnie tak jest, jeżeli jest miasto, no to w mieście na przykład jest, tu akurat będzie podobna, taka sama właściwie, ale tak właśnie jest, jeżeli jest miasto, Pruszków i Warszawa ma taką samą pogodę, coś chyba im nie update'ują. Nie, w Pruszkowie dzisiaj będzie 8, a w Warszawie będzie 9 w nocy, prawda? W dzień było 16, a w Pruszkowie 17. No to Tak to wygląda, prawda? Więc ta temperatura dzisiaj się nie różni, ale generalnie w zimę jest tak, że w miastach potrafi być, wyobraźmy sobie, że w miastach, szanowni państwo, potrafi być 2, a nawet 3 stopnie cieplej niż 20 km za miastem, czyli potrafi być tak, że na przykład w mieście jest minus 2, ale poza miastem 5-10 km potrafi być minus 5 albo nawet minus 6. No takie są przecież sytuacje, ale to nie dlatego, że się ziemia ociepla w tym i akurat grzeje na dane miasto, tylko po prostu w tym mieście są te temperaturniki, <laughs> prawda, te termometry, prawda, i te termometry, temperaturniki, szanowni państwo, no co one robią? No one są w ciepłym miejscu, gdzie tam ze studzienek ciepło idzie, tam z dachów, z tego, z tamtego, prawda, chodzą ludzie, chuchają i samochody jeżdżą, prawda, wiecie, no ciepło wydaje, ktoś ci kawę daje, idziesz, niesiesz tą kawę, no i to ciepło się utrzymuje na tym mieście, ale to nie jest ogrzanie planety generalnie, prawda? Tak jak ciepło jest nad wulkanem, powiedzmy, <laughs> tak, ale to planeta, co ona się tam, no coś może się ogrzewa, ale to są takie lokalne temperatury, prawda? No dziś tu się ogrzewa, ale 20 kilometrów dalej w jakiejś dolinie się oziębia, prawda? <laughs> Więc to się wyrównuje. Jakby ci ludzie pojechali do doliny i tam zaczęli, wiecie, pierdzieć, prawda, wiecie, jeść, prawda, rozpalać ogniska, no to w tej dolinie zrobiłoby się cieplej, ale czy to oznacza, że się wtedy świat ociepla? Nie. Tam powstaje taki mikroklimat. No i z takim mikroklimatem na przykład mamy do czynienia, szanowni państwo, na Wyspach Kanaryjskich, prawda? Bo na Wyspach Kanaryjskich mamy mikroklimaty, na przykład południe wyspy jest zimniejsze od północy, prawda? A to tylko zarazem, wiecie, 20 czy 30 kilometrów. Mamy miasta, które są akurat osłonięte górami i tam na przykład są takie miasta Las Palmas, że tam częściej pada niż na przykład 10 kilometrów dalej. Znacznie częściej, że chmury na przykład nad tym miastem są, prawda? Są chmury nad tym miastem i przez to tam w ogóle jest zimniej i częściej pada, prawda? Takie miasto, takie się, to nie jest, a cała reszta na przykład w innych miastach wyspy, na przykład Gran Canaria, jest znacznie cieplej. Takie mikroklimaty, ale dlatego, że w Las Palmas częściej pada, to się świat robi mokry, prawda? <laughs> Czy jak tam mniej słońca świeci, to mniej słońca świeci na świecie. No mamy takich ludzi, tylko problem jest z tym, szanowni państwo, że te zielone wariatki, z którymi rozmawiałem, one były po jakichś tam uniwersytetach w kierunku jakiegoś czegoś tam, prawda, od takich rzeczy, prawda, jakiejś tam, nie wiem, geologii, nie wiem jak to się nazywa, meteorologii czy czymś. No i one takie kocopoły klepią, no. Szanowni państwo, naprawdę, no to jest wiedza, to się kłóci z wiedzą małego Piotrusia z drugiej A, no bo na drugiej A była, nie, geografia i na geografii, pamiętam jak dzisiaj, rozmawialiśmy o porach roku, no i na przykład teraz chyba 27, bo ja to w nocy nagrywam, 27, szanowni państwo, zmiana czasu. A dlaczego zmiana czasu? No Panie nauczycielki małych Piotrusiów uczą i małe Anie w drugiej C, które mają po 7 lat, że zmieni się czas w Polsce, bo jest ciemno, prawda? Jak jest ciemno, no to trzeba, to jest ciemno i jak jest ciemno, to jest niedobrze, prawda? Jest zimniej i ciemno, no i wtedy oświetlać, a jak się cofa ten czas, no to wtedy dłużej jest jaśniej, prawda? Czy to dobre, czy to złe, nie wiem, bo to zmiana czasu denerwuje generalnie, no ale mamy jaśniej wtedy, nie wiem jak długo, ja tego nie liczyłem, wiecie, ja się tym nie zajmuję, ale to jest taka zwykła obserwacja człowieka to tego, co mnie otacza, prawda? Ja jestem zdumiony, jacy ludzie są generalnie otępiali i głupi. Mamy, wiecie, XXI wiek, książki z geografii są dostępne z meteorologii, można wejść na naukowe opracowania i wam wytłumaczą, co się dzieje. Ale ja nie mówię, że wszyscy, prawda? Bo jest dużo ludzi, która po prostu tego nie rozumie. Ja nie mówię, że całe polskie społeczeństwo, no ale właśnie to całe polskie społeczeństwo słucha tych wszystkich zielonych wariatek. Ale przechodząc dalej. I widzimy, szanowni państwo, na przykład tutaj w Galdar na Gran Canarii, gdy widzicie w Polsce w sobotę, w piątek będzie -1 czy 0, no to w Galdar na Gran Canarii w Hiszpanii będzie 19, a w sobotę będzie 20 w nocy, w dzień będzie po 23, tutaj będzie trochę padać w Galdar, to jest takie miasto koło Las Palmas. Tam są takie banany, prawda? Tam rosną, prawda? No i to jest taka rzeczywistość, no proszę to zrozumieć. A tutaj mamy Las Palomas, prawda? Tu mamy tam na dole, prawda? Tam są takie wydmy, no i tu jest 16, 17, 17, 16, 16, w nocy 17, 18, wiecie. Ale to nam się wpaja w Polsce, tam jest ciepło, ale to nam Polakom się wpaja w Polsce. Bruksela chce nas zamrozić. Brukselczycy, szanowni państwo, chcą nas totalnie właściwie zamrozić i bardzo, bardzo mocno podobno optują za zamrożeniem Polaków Francuzi, prawda? To już chyba jakaś Francuska chodziła i krzyczała, że chce nas zagłodzić. Czy to jakaś Niemka była, prawda, że chce nas zagłodzić. Nie wiem, czy to była Niemka, czy to dziecko SS-mana było, który chciał zlikwidować jak Polskę, no może ona ma tak, takie jej dziadowie i jej wujkowie SS-mani mówili, jak to zrobić z Polakami, prawda, taka była w parlamencie. Moim zdaniem, prawda, jeżeli ona chce zagłodzić cały naród, to ona powinna, szanowni państwo, siedzieć w więzieniu, powinni ją zamknąć w więzieniu, powinna być ekstradycja i powinniśmy ją zamknąć w więzieniu, jak ona chce naród polski zagłodzić. Ciekawe, co by powiedział, ciekawe, co by było, gdyby, szanowni państwo, w Brukseli ona powiedziała na przykład, że chce zagłodzić Izraelitów. Ciekawe, co by jej zrobili. A Polaków można głodzić. Polaków można zamrozić, zagłodzić, szanowni państwo. Widzicie, no taka to jest rzeczywistość. No i Brukselczycy, ja słyszałem, tak ćwierkają w ruberki, szanowni państwo, że głównie optują za tym, żeby zamykać kopalnie, żeby nie było gazu, drewna w Polsce, nic żeby nie było w Polsce. Francuskie komunistki, prawda, opętane, no ale one nie robią tego ideologicznie, zapewne robią to dlatego, że Francja ma 50 elektrowni, szanowni państwo, na A, tych wiecie, A, których my nigdy nie będziemy mieli, które wypompowywują energię z powietrza, no to oni sobie mają, no my nie mamy i nie będziemy mieli, więc dlatego w Polsce w danym momencie mamy gigantyczną inflację 5%, gigantyczne oprocentowanie, szanowni państwo, i spadającą walutę. No ale jedyne, co Mateusz Morawiecki na odchodne umiał zrobić, to rozdać miliardy złotych zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom. Gdyby, szanowni państwo, ten człowiek nie przegrał wyborów z tym Kaczyńskim, prawda? Naprawdę, no to gdyby ten człowiek nie przegrał wyborów, to by był koniec, prawda? Bo oni by zniszczyli już totalnie polski rynek nieruchomości, polski rynek kredytowy. Znaczy on jest generalnie zniszczony, tak? On jest w ogóle cały do przebudowania, to jest kupa gówna i bagna, jeżeli chodzi o rynek kredytowy. Zresztą ja o tym mówię od 15 lat, prawda? Ja mówię, banki same sobie nie są złe, czy deweloperzy, przecież co jest w tym złego, że człowiek buduje nieruchomości? Ja mam wielu przyjaciół deweloperów, co w tym złego, że ktoś ci daje kredyt na rozbuchanie biznesu, czy na nieruchomość, prawda? To przecież co w tym złego? No chyba to jest dobre, prawda? No ale co innego, jeżeli powstają z tego patologie, łapówki i mafie, prawda? Jeżeli powstaje taki proceder, że Polak płaci, szanowni państwo, ze swoich 600 euro miesięcznie czy 500 euro miesięcznie emerytury podatek, plus do tego płaci na NFZ, żeby móc się leczyć, jak mu się coś stanie, a wychodzi na to, że nie ma pieniędzy w NFZ-cie i widzieliśmy tego efekt w 2020 roku, szanowni państwo, że nie było takiej sytuacji w innych krajach, jak była w Polsce, bo Mateuszek zamiast, szanowni państwo, nasze pieniądze pożytkować na cele nasze publiczne, pożytkował na cele zagranicznych banków, zagranicznych deweloperów, szanowni państwo, i zagranicznych korporacji. No taki Mateuszek, no i on chce zostać prezydentem i premierem. O, niech nas ma Bóg w swojej opiece, ale chyba to najpierw trzeba Udzyka usunąć z przestrzeni medialnej. Nie no, jest demokracja, szanowni państwo, śmieje się, prawda, no ale ten człowiek, Udzyk, szanowni państwo, ten Udzyk i zastępy wariatek, którego słuchają, tych wyznawczyń, sekciarek, tych, szanowni państwo, opętanych, on je nasztorcuje, żeby znowu na tego Morawieckiego tam głosowały, prawda? No i koniec, prawda? A w gorszym, nie gorszym wypadku wygra Donald Tusk, szanowni państwo, i Donald Tusk to już w ogóle powiedział, że wejdzie do strefy euro, zniszczy, że chce wprowadzić, szanowni państwo, euro do Polski, jak chce wprowadzić euro do Polski, to zniszczyć złotego.
Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!